Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy coś niesamowitego od HTC, czyli model Incredible S. Jak zawsze na początek dwa słowa o obudowie telefonu. I jeżeli chodzi o zewnętrze tego modelu, mamy do czynienia z urządzeniem, które jest bardzo kompaktowe, mimo że ma spory ekran i rzeczywiście bardzo fajnie leży w dłoni. Jest dość lekkie i w związku z tym również nie przeszkadza w kieszeni. Zrobiony jest telefon w całości z plastiku gumowanego, który się nie rysuje i to jest pozytywna cecha. Jest też oczywiście szkło hartowane typu Gorilla na ekranie, jak zawsze u HTC. W związku z tym nie ma powodu bać się kluczy czy monet w kieszeni, po prostu one ekranu nie porysują. Jeżeli zaś chodzi o takie cechy szczególne, no to rzeczywiście tył telefonu jest asymetryczny, to oznacza, że jest duże przetłoczenie, dodatkowo ze ściętym jednym z rogów. Albo się to podoba, albo nie, natomiast nie można odmówić HTC Incredible S w tym wypadku oryginalności designu, bo rzeczywiście to jest oryginalne. Natomiast jedna rzecz, która mnie bardzo cieszy, to są klawisze, które są pod ekranem. Bardzo fajnie wyglądają, dlatego że obracają się równocześnie z ekranem, czyli zmienia się ich również orientacja. Fajna sprawa, bardzo to cieszy oko. Jeżeli chodzi o minusy, klawisz blokady na górze telefonu słabo wyczuwalny, w związku z tym nie zawsze jest wygodny, czasami ciężko go po prostu odnaleźć pod palcem. Jeśli zaś chodzi o najważniejszą cechę telefonu dotykowego, czyli po prostu jego ekran, no to rzeczywiście w przypadku HTC Incredible S jest naprawdę niesamowicie. Mamy do czynienia z ekranem, który ma 4 cale, w dobrej rozdzielczości 480 na 800 i to jest ekran Super LCD, natomiast ja podejrzewam, że wykonany w tej samej technologii, która znajduje się w Desire S, ponieważ to jest rzeczywiście najlepszy ekran, jaki kiedykolwiek HTC zrobiło. Świetna jakość odwzorowania barw, świetny kontrast, rewelacyjna jasność, pełna widoczność w jasnym słońcu i również przede wszystkim super kąty widzenia. Tutaj przekręcając telefon w lewo i w prawo nie uświadczymy żadnych ubytków w kontraście, ani przeniebieszczeń, zaniebieszczeń, zmian kolorów. Rzeczywiście z całą pewnością ten ekran jest najlepszym ekranem, jaki kiedykolwiek HTC wypuściło. Taki ekran nie musi się bać niczego, leżąc obok Super AMOLEDu czy ekranu Nova od LG. W związku z tym wielki plus dla HTC za wyświetlacz w modelu Incredible S. Jeśli chodzi o serce telefonu, to jest nim procesor taktowany zegarem 1 GHz. Jest dodatkowo 768 MB pamięci RAM i telefon nigdy nie spowalnia. Jest bardzo, bardzo szybki, nie zdarzają się żadne lagowania i tak naprawdę nic więcej w tym temacie mówić nie trzeba. Po prostu to jest bardzo, bardzo szybki smartfon. Urządzenie pracuje na Androidzie w wersji 2.2. Jest już zapowiedziana aktualizacja do wersji 2.3, ma się pojawić w najbliższym czasie. Na niej jest nakładka HTC Sense w wersji 2.1, czyli dokładnie taka sama jak w Desire S. W związku z tym znajdują się również wszystkie elementy standardowego interfejsu. Mamy 7 pulpitów głównych na ekranie głównym, w związku z tym możemy sobie na tych pulpitach umieszczać widgety albo skróty do kontaktów. Coś fajnego, coś co pozwoli nam spersonalizować dowolnie, w dowolny sposób telefon. Sense to jest taka nakładka systemowa, która rzeczywiście ma nieograniczone możliwości personalizacji. Widgetów jest mnóstwo, jest ich dziesiątki, każdy z nich możemy sobie wybrać jeszcze dodatkowo w kilku wizualizacjach. Czasami się zmienia również ich funkcja, kiedy wybieramy którąś z opcji. Możemy również przeglądać sobie menu oczywiście w formie listy aplikacji, natomiast podobnie jak w Desire S, ta lista aplikacji ma panele, czyli po prostu są to panele przewijane wertykalnie.
To usprawnia rzeczywiście wygodę korzystania z takiego menu. Jeżeli chodzi o takie standardowe elementy również nowego TouchWiza, no to mamy zmieniony pasek powiadomień, na którym możemy włączać, wyłączać funkcje komunikacyjne i podglądać ostatnio otwierane aplikacje. Możemy również super szybko uruchomić telefon, ponieważ jest funkcja Fastboot. Z dodatkowych ciekawych cech możliwości personalizacyjne są rozbudowane jeszcze o zmiany skórek, czyli po prostu motywów w telefonie i również scen, czyli możemy sobie ustawić telefon albo żeby był przygotowany do pracy, albo żeby był przygotowany do zabawy, albo na przykład do podróży. Po prostu zmieniają się wtedy układy paneli głównych, zmienia się również układ widgetów, dzięki czemu HTC Sense ciągle jest najlepszą nakładką systemową, jaka jest na rynku. Jeśli chodzi o ciekawe funkcjonalności, mnie się bardzo spodobała rozszerzona obsługa gestów. Jest oczywiście taka bardzo stara sztuczka, że jeżeli ktoś do nas dzwoni i nie chcemy połączenia odebrać, a chcemy wyciszyć dzwonek, wystarczy telefon obrócić. Natomiast dodatkowo jeszcze możemy, trzymając telefon w kieszeni, głośniej usłyszeć dzwonek, ponieważ telefon rozpozna, że w tej kieszeni się znajduje. To jest fajna sprawa. Dodatkowo, kiedy bierzemy telefon do ręki, a telefon dzwoni, to on również ten dzwonek przyciszy do minimum, bo rozpozna, że my go wzięliśmy do ręki. Z dodatkowo fajnych cech, jeżeli rozmawiamy i telefon odłożymy po prostu na biurko, to telefon włączy automatycznie głośnik, bo rozpozna, że prowadzimy rozmowę, a chcemy rozmawiać. Fajna sprawa, bardzo przydatna w codziennym użytkowaniu. W kwestii najczęstszych standardowych multimediów dwa słowa o odtwarzaczu muzyki i rzeczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, że rewelacyjnie wygląda, ma świetną animację okładek, jest również możliwość dowolnej personalizacji dźwięku, bo są ustawienia dźwięku, jest również możliwość segregowania piosenek, natomiast jeżeli chodzi o jakość dźwięku na słuchawkach, niestety nie powala. To jest przeciętny telefon muzyczny i jak ktoś jest melomanem, to rzeczywiście Incredible S może go rozczarować. Nie najlepiej też jest w segmencie odtwarzania filmów, dlatego że możemy rzeczywiście odtwarzać filmy w jakości 720p, natomiast przede wszystkim MP4, dlatego że jest wsparcie dla kodeków DivX XVID, ale bardzo wybredne. Część filmów po prostu nie działa, nie wiedzieć czemu, nie ma również możliwości wczytania napisów. Jeśli chodzi o aparat, mamy do czynienia z 8-megapikselową matrycą, taką, która pozwala na robienie przyzwoitych zdjęć. To nie są najlepsze zdjęcia w takim segmencie fotograficznym, natomiast zupełnie w porządku. Jest spora ilość szczegółów, jest dobre odwzorowanie barw, jest ok kontrast, jest podwójna dioda doświetlająca, w związku z tym również po ciemku te zdjęcia będą wyglądać zupełnie nieźle i w takim codziennym użytkowaniu Incredible S jako aparat sprawuje się zupełnie w porządku. Jest również nagrywanie wideo w jakości 720p przy 25 klatkach na sekundę. Też zupełnie ok, natomiast to ciągle nie jest jakby ten najlepszy, topowy segment. To jest średnia półka multimediów. Podsumowując, czy HTC Incredible S rzeczywiście jest tak niesamowity, jak sugerowałaby jego nazwa? Momentami, dlatego że mamy do czynienia z urządzeniem, które ma rzeczywiście najlepszy ekran, jaki kiedykolwiek ta firma wyprodukowała. Mamy również do czynienia z urządzeniem, które jest bardzo, bardzo szybkie, bardzo wygodne i świetne do personalizacji. Natomiast niestety w kwestii multimediów rozczarowuje, dlatego że odtwarzacz muzyki jest tylko przeciętny, jeżeli chodzi o jakość dźwięku. Mamy do czynienia z niepełnym playbackiem wideo i tylko z aparatem, który robi zdjęcia w porządku. W związku z tym, czy warto taki telefon kupić? Jeżeli sobie porównacie jego cenę z na przykład konkurencyjnym Samsungiem Galaxy S albo z LG Swift Black, okaże się, że na aukcjach internetowych telefon jest dużo, dużo droższy i moim zdaniem po prostu do tego modelu nie warto dopłacać.
Pytanie w konkursie SMS-owym do Was na ten tydzień to jest, czy chcielibyście kupić HTC Incredible S, znając jego cenę i znając jego możliwości. Wysyłajcie SMS-y odpowiedniej treści, informacjach zawsze na dole ekranu, szczegółowa odnośnie tego, jaka to powinna być treść. Warto wziąć udział w naszym konkursie, dlatego że do zgarnięcia są bardzo fajne gadżety. Jest też do zgarnięcia topowy Samsung Galaxy S, a finał konkursu już bardzo, bardzo niedługo. W związku z tym polecam. Jeżeli chcecie obejrzeć inne programy webshake'owe, zajrzyjcie na naszą stronę internetową. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, czy coś warto kupić, czy wasz operator proponuje Wam jakąś fajną ofertę, napiszcie do nas na naszym profilu na Facebooku. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.